Dzień dobry kochani, Agnieszka z tej strony. Witam Was bardzo serdecznie i chciałam Was dzisiaj ze sobą zabrać do parku. Tutaj jest akurat bardzo głośne miejsce, znam fajniejsze, ale przyprowadziłam Was tutaj dlatego, że mam czosnek niedźwiedzi w takim jednym miejscu. Troszeczkę urwałam. On tak pięknie kwitnie. To są liście. Mam tutaj takie jedno miejsce, gdzie on jest, bo te liście z kwiatami musiałam się wdrapać w jedno takie miejsce, gdzie się niestety pokułam. Proszę. Tutaj rośnie nam ten czosnek niedźwiedzi. Ja mam takie większe liście z fajniejszego miejsca. Czosnek niedźwiedzi, tak samo jak roślinka, która tu obok kwitnie, przy okazji fajne widoki. To jest czosnaczek. To już też kwitnie. Ta roślina w smaku przypomina czosnek i smakuje jak czosnek. Można to wykorzystywać do, tak jak mówię, mnóstwo wycieczek, więc i czosnek niedźwiedzi, i czosnaczek można... Mam jeszcze trochę więcej. Już jest mój. Można to wykorzystać do sałatek, na pesto. Można trochę zamrozić, można przechowywać w solance oczywiście. I czosnek niedźwiedzi ponoć nazywa się tak dlatego, że to była pierwsza roślina, którą niedźwiedzi jadły po przebudzeniu. Ale czy to prawda? Może i tak. Czosnaczek rośnie obok i też smakuje czosnkowo, więc kto to wie. Wiecie co? Mam tutaj taką roślinkę między pokrzywami. Ona też ma takie troszeczkę kujące liście z jednej, z drugiej strony, takie jasne niebieskie kwiatki. To jest miodunka. Miodunka jest dobra na przeziębienia, jak sama nazwa wskazuje. Ja mam już trochę w torbie urwane. Muszę schować te liście, żeby pójść dalej. Tu, gdzie jestem, jest trochę ciszej, spokojniej. Nie ma już tyle wycieczek, co akurat mi bardziej odpowiada. Oczywiście pokrzywy zwyczajnej nie muszę nikomu przedstawiać, a od tego nawet można zacząć, jeżeli ktoś jeszcze tego nie robił. Tak samo pokrzywę można wykorzystać na różnego rodzaju smoothie. Za chwilę wrócę. Tak jak powiedziałam, pokrzywę można użyć do smoothie, na pesto, do sałatek nawet. Można zjeść liścia pokrzywy.
Żeby nos nie pokuł, wystarczy go skulkować. Już ma połamane parzydełka, można to jeść. Dobrze, że akurat przechodziłam. Tak dla przypomnienia, to jest żywokost. Żywokost też ma takie dosyć kłujące liście, dosyć grube, mięsiste. Ten jeszcze akurat nie kwitnie, ale już widziałam kwitnący. Żywokost jest dobry na skórę, kości, stawy. Warto z niego zrobić olej, tym bardziej, że w tej chwili księżyc rośnie i wszystkie roślinki mają większe wartości odżywcze właśnie w górze, w liściach, w kwiatach. Dla przypomnienia bluszczyk kurdybanek, kolejna roślinka. Oczywiście składu chemicznego ja nie pamiętam, nie znam i prawdę powiedziawszy, nikt tego nie będzie pamiętał, nikt tego nie będzie znał, dlatego że to nie chodzi o skład chemiczny, tylko ważne ma znaczenie, na co ta roślina nam pomaga. Ta akurat roślinka jest bardzo dobra do tego, żeby oczyścić organizm z metali ciężkich. Tu mamy kolejną między pokrzywą przytulia. To akurat wszyscy znamy. Pamiętamy z dzieciństwa, jak się rzucamy i to się przyczepia. To akurat kwiatek mi się zaplątał, ten nie. Przyczepia się do ubrań. To była też forma zabawy. W ręce mam jeszcze stokrotki. Stokrotki też są jadalne. Stokrotki dobrze wpływają na... są moczopędne przede wszystkim. Poza tym mają różne właściwości, ale tak jak wszystkie roślinki, kwiaty, można sobie o tym więcej poczytać. Ja zawsze zbieram stokrotki, suszę i potem dodaję do herbaty. Tak zwyczajnie, a jak mam ususzone stokrotki, to tak samo robię z nich olej, taki macerat, a potem smaruję tym skórę, tak jak Wam pokazywałam. Kolejna rzecz do przypomnienia to jest jasnota biała. Właściwości ma podobne jak pokrzywa zwyczajna i również się nadaje do jedzenia, do suszenia, na sałatki. O mniszku lekarskim pewnie dużo nie trzeba mówić, nie trzeba przypominać, chociaż to jest dobra przypominajka, że to jest ta dobra właśnie pora roku, żeby nazbierać mniszka lekarskiego i zrobić z nich syropy, żeby sobie podnieść odporność immunologiczną w zimie.
Próbowałam różne sposoby. Próbowałam i zwiększać cukier, zmniejszać cukier, próbowałam dodawać cytrynę, ale to nie ma znaczenia. Najlepszy, najprostszy przepis na zrobienie syropu z mniszka lekarskiego to jest oczywiście dużo kwiatów. Mam tutaj w torbie już nazbierane. I gotujemy w stosunku 1 do 1, czyli jak chcemy na litr wody, to dajemy kilogram cukru, na 2-3 litry wody dajemy 2 i adekwatnie 3 litry cukru. Gotujemy to wszystko razem. Takie kwiatki jak mamy, najpierw potrzeba je na czymś białym rozłożyć, dać szansę robaczkom, żeby wyszły z kwiatuszków. No i potem wrzucamy do wrzącej wody, do tego wrzącego wywaru z cukru. Zostawiamy na 24 godziny. Mieszamy w miarę możliwości, a po 24 godzinach odcedzamy, pasteryzujemy i mamy syropy na zimę. Tu Wam pokazuję właśnie, kwitnie tak samo głóg. Głóg ma takie listki przypominające kacze łapki. Mam nadzieję, że to widać. Powiem szczerze, że korzystam tylko z telefonu, nie mam żadnych innych urządzeń, ale staram się, żeby Wam przekazać to, co wiem, tak jak mogę. Więc to są kwiaty głogu. Głóg jest dwuszyjkowy i jednoszyjkowy, jest albo biały, albo różowy. Jeden i drugi jest jadalny i głóg ma bardzo dobre właściwości na układ krążenia, na serce, na krew. Tak jak mówiłam, pokrzywy <laughs> nie trzeba przedstawiać, każdy wie, każdy zna, każdy wie, że kłuje. Pokrzywa ma bardzo szerokie właściwości lecznicze. Również, tak jak mówiłam, bardzo dobrze wpływa na włosy, skórę, a jeszcze lepiej działa w połączeniu ze skrzypem. Za mną są takie piękne widoki. Tu jest naprawdę świetnie. Nie używam okularów. Teraz nic nie widzę, bo słońce mnie razi. Nie używam i nie będę używała. Tak samo jak nie używam filtrów, dlatego że nie blokuję dostępu słońca do mojej skóry. Słońce przedostaje się przez skórę, przez oczy, przez klatkę piersiową, plecy i wydziela nam naturalną witaminę D3, która również podnosi nasze zdolność immunologiczną, nasz immunology system. Ja przepraszam bardzo, mój mózg po prostu pracuje zbyt szybko. Bardzo często łapię się na tym, że przełączam się z polskiego na angielski i odwrotnie, a czasami po prostu brakuje mi słów. Za to najmocniej przepraszam.
Miałam kolejną wycieczkę rowerową, którą przepuściłam, więc na chwilę zatrzymałam to nagrywanie. Od czasu do czasu wchodzę sobie na taki pomostek. Może trochę za szybko, może trochę wolniej. Wyjdę z kadru. Przede wszystkim świeże powietrze, dużo aromatów, dużo eterów w powietrzu. No i oczywiście lepiej będzie się spało. Więc idę dalej. Ja co prawda już mam nazbierane, właściwie to ja się zatrzymam i ja sprawdzę to, co mam. Więc pokażę Wam jeszcze raz moje zbiory. Przy okazji przypomnę, jak wygląda jasnota purpurowa, podobnie jak pokrzywa, ona jest trochę mniejsza, ale ma fioletowe kwiatki. Jeszcze raz zajrzymy do mojej torby. Wyciągnę tylko przytulię kwiatki mniszka, trochę właśnie miodunki, trochę bluszczyku kurdybanku, trochę czosnku niedźwiedziego, trochę głogu. A i tu mam jeszcze liście. Widać? Teraz widać. Tu mam liście, one są trochę pogięte, ale liście jeżyny. Liście jeżyny mają też właściwości oczyszczające, żebym już tego wszystkiego nie pomyliła. I tutaj jeszcze mam czosnaczek. Zaraz wrócę do domu, umyję i zrobię sobie pesto. Jest dużo innych roślin, które warto w tej chwili zbierać. Jeżeli macie w innych okolicach, na pewno rosną różne inne rzeczy. Roślin na pewno będzie podagrycznik, który jest też bardzo dobry, bardzo zdrowy. Też można wykorzystywać do sałatek, do jedzenia. To akurat roślinka, która jest stosowana przy dnie moczanowej. Tak dawniej była nazywana właśnie podagra. Bardzo, jeżeli ktoś ma możliwość, warto sobie nazbierać kwiatów bzu, lilaka zwykłego. Lilak ma właściwości nawet przywracające skórze, taką myślę, może nie młodość. Generalnie my to nazywamy usuwa zmarszczki, a to nie jest tak, że usuwa zmarszczki. Ja myślę, że lilak ma takie właściwości przywracające elastyczność skórze, więc warto z tego zrobić jakieś oleje, napary na oczy może, czy jakieś maseczki nawet. A ja sobie pójdę dalej i jeszcze pokażę jedną roślinkę.
Tak jak mówiłam, jest wiele innych roślinek, które już o tej porze roku można zbierać, ale ja zbieram te, które mam i te Wam właśnie pokazuję. A ostatnią roślinką, którą na pewno znacie, niezapominajki, są to kwiatki z bajki, rosną nad potoczkiem, patrzą pawim oczkiem. Niezapominajki są dobre na, podobnie jak lawenda, mają takie działanie relaksacyjne. Również warto zrobić sobie takie okłady pod oczy. Także to jest ostatnia roślinka, którą dzisiaj zbieram. Tak jak mówię, składu chemicznego nie znam, ale w opisie zostawię więcej informacji. Także zachęcam Was do zrobienia własnych na przykład olei, maceratów do skóry. A jeszcze powiem jedną rzecz. Ja wiem, że bardzo łatwo pójść i kupić sobie dobry balsam. Ja też byłam uzależniona, ja codziennie po prostu potrzebuję i tak posmarować skórę i to robię od 30 lat. Tylko że od lat już sama robię oleje, sama robię te maceraty. I powiem Wam szczerze, że może ktoś powiedzieć, a czy to nie tłuści ubrań? Tak, tłuści piżamę, może tłuści pościel, ale wiecie co? Piżamę i pościel to ja wymienię, a moją skórę będę miała ze sobą do końca życia. Dopiero jak dusza odejdzie, to <laughs> wymienię skórę. Ale o tym innym razem. Pozdrawiam Was serdecznie, kochani. Ja sobie urwę taki piękny, pachnący bukiecik. Będzie mi dzisiaj cudownie znowu pachniało w pokoju. Zachęcam Was do swoich zbierań. A muszę Wam powiedzieć, że poznałam kogoś, dziewczynę przez internet, mieszka kilkaset kilometrów ode mnie i ona jest w stanie 20 kilometrów pojechać po to, żeby nazrywać pokrzywy. Myślę, że każdy może, tylko nie każdemu się chce. Ale to rzecz gustu i oczywiście od Was wszystko zależy. Pozdrawiam Was, kochani, serdecznie. Bardzo dziękuję, że ze mną znowu byliście. Do następnego razu i do usłyszenia. Pa!